Co roku w Polsce 100 tysięcy osób zapada na zawał serca, z tego 40 tysięcy pacjentów umiera. Co drugi przed dotarciem do szpitala. Od chwili wystąpienia pierwszych objawów zawału, to jest bólu w klatce piersiowej, trudności w oddychaniu i osłabieniu, mamy 120 minut, które mogą zdecydować o życiu. Popatrzmy uważnie na wypowiedzi najlepszych kardiologów w kraju, nagrane podczas konferencji zorganizowanej przez Stowarzyszenie Dziennikarze dla Zdrowia w Warszawie.
Zawał serca jest chorobą częstą i groźną. Jest ona związana przede wszystkim prawie w 100% z miażdżycą i polega na tym, że dochodzi do pęknięcia blaszki miażdżycowej, która znajduje się w tętnicy wieńcowej, zakrzepu na tej blaszce i zamknięciu tętnicy wieńcowej. To zamknięcie, jeśli trwa długo, 20-30 minut, dochodzi do zawału serca. W Polsce na zawał serca zapada około 100 tysięcy osób rocznie. Najwięcej osób z zawałem serca umiera w okresie przedszpitalnym. Najlepszym sposobem leczenia tego chorego jest jak najszybsze mechaniczne otwarcie tej tętnicy dozawałowej.
Leczenie angioplastyką pierwotną jest obecnie uznawane za najskuteczniejsze. Polega ono na wprowadzeniu prowadnika po wcześniejszym nakłuciu z jednej z tętnic obwodowych, a następnie odpowiedniego cewnika balonowego zaopatrzonego najczęściej w stent, czyli taką stalową sprężynkę, rozprężenie tego stentu w naczyniu i przywrócenie prawidłowego przepływu, które możemy w ciągu kilkudziesięciu minut, a czasami nawet i wcześniej uzyskać.
Jeżeli chory trafi w ciągu pierwszych 2 godzinach zawału, to śmiertelność jest 3-3,5%. Jeżeli trafi w granicach 12 godziny, ta śmiertelność sięga 8-9%, czyli jest prawie że potrojona. Proszę popatrzeć, jak to w Polsce wygląda. To są znowu dane z rejestru. Chorzy zastanawiają się około 2,5 godziny. I biorąc pod uwagę te wszystkie inne tutaj elementy, ja nie chciałbym się tu na nich za mocno zatrzymywać, to wydaje się, że to jest cel, który przy pomocy państwa, przy pomocy takich konferencji, to jest ta wartość, którą można w sposób istotny zmniejszyć. No, 2,5 godziny jest to absolutnie za długi czas. Drugim elementem, o którym będzie mówił pan profesor Rużyło, to jest element, aby chory nie przejeżdżał przez stację pośrednią, przez szpital terenowy. To jest taki chory, który przejeżdża przez szpital terenowy, ma ból, przez szpital terenowy trafia w końcu na oddział kardiologii interwencyjnej. 350 minut.
Ten czas, który upływa od momentu wystąpienia pierwszych objawów zawału do wdrożenia specjalistycznego leczenia, czyli do udrożnienia tętnicy wieńcowej, nazywamy opóźnieniem. I na to opóźnienie składają się trzy składowe. Pierwsza składowa jest zależna od pacjenta, czyli wystąpią objawy zawału i od pacjenta zależy, jak szybko skontaktuje się on z pogotowiem ratunkowym. Następnie pogotowie ratunkowe przyjeżdża i wiezie pacjenta zwykle do najbliższego szpitala. Jeżeli szpital nie posiada pracowni hemodynamicznej, wówczas odbywa się w izbie przyjęć tego szpitala diagnostyka, rozpoznanie zawału serca, następnie transport pogotowiem ratunkowym, karetką pogotowia ratunkowego do szpitala, który posiada pracownię hemodynamiczną, i to jest niestety strata czasu i my staramy się, aby ten czas dotarcia pacjenta na stół hemodynamiczny maksymalnie skrócić.
Głównym celem leczenia zawału jest jak najszybsze otwarcie naczynia. Rura się zatkała, trzeba ją odetkać i to jest najważniejsze. Można to zrobić lekiem, który rozpuszcza skrzeplinę, można to robić balonikiem i stentem, co jest znacznie skuteczniejsze. Ale bez względu na te, którą z tych metod wybierzemy, to trzeba niektóre leki podać, jak aspirynę, klopidogrel i tak dalej.
Z naszych rejestrów wynika, że nadal zbyt dużo pacjentów trafia do oddziałów, które nie mają możliwości nowoczesnego leczenia zawału serca. Dlatego wszystko robimy, żeby tego rodzaju sytuacje ograniczyć, żeby ten pacjent bezpośrednio trafiał do ośrodka kardiologii interwencyjnej. Mówiliśmy, że ten okres przedszpitalny to jest z jednej strony pacjent, następnie kolejno to są zespoły ratownictwa medycznego, następnie kolejny etap to jest pacjent przyjeżdża do izby przyjęć i tutaj ten czas powinien być jak najkrótszy, on jak najszybciej powinien znaleźć się w pracowni hemodynamicznej.
W moim przekonaniu przyszłość w ogóle należy do telemedycyny. Ktoś, kto jest w tej stacji pogotowia, interpretuje obraz elektrokardiograficzny i kontaktuje się z kimś, kto jest w karetce pogotowia i są wyposażone karetki, nadajniki, które przekazują obraz EKG i rozmowę z kimś, kto bezpośrednio opiekuje się w tym momencie pacjentem i konsultuje w ten sposób przypadek i podejmuje decyzję, czy należy tego chorego skierować do szpitala, który mu zapewni optymalną opiekę, czy też ten pacjent niekoniecznie wymaga takiej specjalistycznej opieki i może być leczony w szpitalu lokalnym, gdzie czas przejazdu jest 10 czy 12 minut.
Jaki jest klucz do uzyskania sukcesu i do uratowania tego życia temu choremu? Przede wszystkim najważniejsza rzecz to szybki transport do ośrodka kardiologii inwazyjnej i to takiego ośrodka, który dyżuruje w systemie 24 godziny 7 dni w tygodniu. I druga sprawa to właściwe przygotowanie lekami tak, aby zabieg u tego chorego był bezpieczny. Jak Państwo widzą na tym schemacie, ten chory może trafiać do ośrodka kardiologii inwazyjnej różnymi drogami. Najlepiej, żeby zespół ratowniczy, który przyjeżdża do domu, zawiózł karetką pacjenta bezpośrednio do szpitala wykonującego zabiegi angioplastyki pierwotnej. Niestety w Polsce, ale i w Europie bardzo często zdarza się, że pierwszym lekarzem jest lekarz rodzinny, albo chory sam podejmuje decyzję i sam własnym transportem udaje się najczęściej do szpitala najbliższego, czyli do szpitala, który często nie ma możliwości wykonania angioplastyki pierwotnej. To trzeba oczywiście zmienić. Jedynym możliwym systemem, który należy propagować, jest bezpośredni transport przez wyspecjalizowane służby medyczne.
Liczba pracowni hemodynamicznych w Polsce jest rozwinięta już w takim wymiarze, że chyba więcej nie potrzeba. Cała Polska jest, że tak powiem, pokryta pracowniami hemodynamicznymi, w których dyżurują doświadczeni lekarze, bo to są lekarze, którzy przyjeżdżają na ten dyżur z ośrodków, które są ośrodkami doświadczonymi. Więc ta mapa wygląda rewelacyjnie, jak coś takiego pokazać, żeby tu było 88 i jeszcze parę punktów, no to rzeczywiście jesteśmy w czołówce, naprawdę w czołówce europejskiej. My w ogóle w Polsce zorganizowaliśmy system opieki nad pacjentami z ostrymi zespołami wieńcowymi, ja bym powiedział modelowo. To jest w każdym województwie, w każdym mieście, które ma dobry szpital, jest zorganizowany ośrodek leczenia interwencyjnego, czyli pierwotna angioplastyka ostrego zespołu wieńcowego. I tak na dobrą sprawę, jeżeli byłby dobrze zorganizowany system komunikacji, pacjent, pogotowie, pogotowie, szpital, szpital, pracownia, która potrafi udrożnić naczynie wieńcowe, to my naprawdę możemy zamknąć ten czas w mniej więcej 2 godzinach, może niewiele go przekraczając, a często go skracając.
My dorównujemy czołówce państw europejskich. My jesteśmy w pierwszej piątce państw europejskich, jeżeli chodzi o sposób, skuteczność leczenia zawału serca. To jest w tej chwili prezentowane były dane z innych krajów. Przed nami jest Czechosłowacja, przed nami jest Szwajcaria i chyba Holandia. Potem my jesteśmy, także że to jest jeden z olbrzymich sukcesów medycyny polskiej.